Witam Was wszystkich w kolejnym filmie. Dzisiaj yy, może tak krótko wyjazd z opryskiwaczem na... Chyba to jest moje pierwsze prys... Tak, tak. Na pierwsze pryskanie w tym roku. Dzisiaj mamy pierwszego kwietnia. W opryskiwaczu mieszanina na rzepak. Mam tam yy, Toprex w dawce pół litra na hektar. Do tego jest Inazuma, tam w dawce chyba trzydziestu gram na hektar, czy dwudziestu pięciu, już nie pamiętam ile wsypałem. I do tego, do tego jeszcze dodałem trochę protiokonazolu. Co tam? Aha, trochę protiokonazolu i jeszcze do tego, jaki tutaj rów wypierniczył, kurcz. Trochę protiokonazolu i oczywiście bor. Boru dałem y, trzysta gram na hektar, czyli dwa litry na hektar boru sto pięćdziesiąt. <clears throat> I taką mieszaniną jadę na ten pierwszy zabieg. Rzepak przez te ostatnie trzy dni dosyć szybko i intensywnie rośnie. Naprawdę idzie, idzie jak rakieta. Jak widzicie, u nas jest jeszcze miejscami, oczywiście miejscami dosyć mokro. Ja już wcześniej o tym wspominałem, że tutaj o ta okolica to są jedne z lepszych ziem w naszej, yy, naszej wsi. No to widać, że jest mokro. Jest mokro, bo tutaj nic się nie dało zrobić. U mnie tam dalej jeszcze jest taki mocny podsiąg, też w tym jednym miejscu, tak trochę woda. No i wyszło jak wyszło. Azot w rzepaku jest całkowicie zakończony, nie udało mi się rozlać R S M-u, ponieważ czekałem na R S M, czekałem i się nie doczekałem, więc postanowiłem, że podam od razu drugą dawkę. W drugiej dawce poszło trzysta kilogramów saletry na hektar, także nawożenie azotowe jest już całkowicie zakończone. Teraz tylko, teraz tylko ten pierwszy oprysk, no i będziemy czekali, aż wyskoczy pęd i będziemy pryskać wtedy na słodyszka.
Jeżeli będzie oczywiście, bo jeżeli go nie będzie, to, to nie będziemy pryskać. Naloty chowacza przez te ostatnie dni były takie, powiedziałbym, nie bardzo intensywne, takie średnie, ale wolę oczywiście dorzucić tą Inazumę, tym bardziej, że miałem na, na stanie, to, to wtedy, wtedy wy, wypryskam. Może jeszcze tylko jak będę na polu, to pokażę, jak wygląda ten rzepak. Znowu nie wziąłem sobie opaski na głowę, bo tak to bym wam poopowiadał i, i nagrywał podczas pryskania, no ale niestety nie udało się. Także za chwilę na polu jeszcze powiemy parę słów więcej. Może kilka słów przed opryskiem, bo jak zrobię po oprysku, to nie będę mógł przejść. No, że jak widzicie, rzepak, rzepak się za siebie wziął i to, i to bardzo fajnie. Tak, tak wygląda na dzień dzisiejszy. Na moje oko, na mój gust, który mam, jest zbyt gęsto. O tym też już mówiłem. W przyszłym roku będzie, będzie całkowicie inaczej. Będzie przede wszystkim w rozstawie czterdzieści pięć, a nie trzydzieści siedem i pół. Ale i tak jestem naprawdę z niego zadowolony. Azot dostał, tak jak mówiłem, wszystko. Tutaj, tutaj gdzie myszy go trochę zjadły, bo tutaj go zjadły, nie ma co, co mówić, bo nie przypilnowałem tego z jesieni, za późno się obudziłem. Tutaj miałem taki gołożer, no to, to rzepik, rzepik się wziął, rzucił w to miejsce. Ogólnie nie mam wielkiego problemu z myszami. W tym roku dwa razy przeszedłem to pole i to było tak, że gdzieś gdzie, tam, gdzie było mokro, w tamtym rejonie było troszkę i tutaj też było troszkę. Za górką, od tutaj, od połowy, od tego mokrego w tamtą stronę praktycznie w ogóle może jedną garść sypnąłem. I to wszystko. Wujek mój pole ma y, tam, y, kawałek dalej i tam naprawdę z myszami miał niesamowity problem. Y, chodził codziennie i, i, i truł naprawdę w dużych ilościach. Miejscami mówił, że było tak źle, że jak szedł, to po prostu but mu się zapadał. Także było, było dużo gorzej. Tutaj jak widać też są jakieś, jakieś żery, ale to nie są, to nie są yy, teraźniejsze. Tu widać, że saletra nie rozpuszczona, to dlatego, że dzisiaj ją sypałem. Widać ziarno zatrute, które tutaj już rozsypywałem dosyć dawno temu, także to nie są, nie, nie są yy, świeże, świeże norki. I tak to, tak to wygląda. Ogólnie w tym roku wiele rolników skarżyło się na, na właśnie na problem z myszami. No i to był ten mankament.
No to co? Do dzieła. Aha, uprzedzam pytania. Zrobię tą prezentację opryskiwacza. Naprawdę, dajcie mi jeszcze trochę czasu, a naprawdę obiecuję, że ją w niedługim czasie postaram się zrealizować. Mam w, na, w miarę fajny, ciekawy pomysł na, na film, więc, więc na pewno, na pewno wam, na pewno wam to zrobię. Obiecuję, bo ostatnio naprawdę, no, przy stodole te prace, później zimno, wiadomo, że jak jest tak zimno, to się nic za bardzo nie chce na podwórku robić, więc była robota w domu i tak, tak cały czas. No to dobra, lecimy. I można jechać do domu. Także to tyle na dzisiaj, moi drodzy. Mam nadzieję, że wam też udało się wszystkie ważne prace polowe wykonać właśnie w tym oknie pogodowym przed tym załamaniem. Także co, życzę wam wszystkiego dobrego, dużo zdrowia. Zapraszam was do, do, do komentowania, do subskrybowania kanału, ponieważ bardzo dużo widzów jest yy, oglądających bez subskrypcji. Także zachęcam do tego, aby być na bieżąco. I wszystkiego dobrego, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!